Dziś na starym cmentarzu w Działdowie opowiemy sobie nieco o kowalu bezskrzydłym. Jest to pluskwiak różnoskrzydły, który bardzo pospolicie zasiedla tereny wokół nas. Ponieważ jest to owad duży, kontrastowo ubarwiony, czerwony i jeszcze w dodatku występuje często w dużych grupach wczesną wiosną, wtedy kiedy my się przyglądamy wszystkiemu dookoła i nie ma zieleni, która może go ukryć, więc najczęściej go doskonale wszyscy znamy. On występuje cały rok, z tym, że później, kiedy już jest dużo owadów, ptaki śpiewają, a wszystko dookoła kwitnie, to kto by tam na taki drobiazg zwracał uwagę na ziemi. No ale my dzisiaj zwrócimy i więcej na jego temat sobie opowiemy. Powiedziałem, że kowal jest pluskwiakiem różnoskrzydłym i jest to grupa owadów, która wyróżnia się pewnymi charakterystycznymi cechami. I chociaż nie brzmi to zbyt przyjaźnie, pluskwiak różnoskrzydły dla przeciętnego człowieka, to jednak dosyć łatwo go poznać. Ich nazwa wzięła się stąd, że mają specyficzne skrzydła. U nasady są one zgrubiałe, zbudowane z dosyć grubej chityny, a później przechodzą stopniowo w takie błoniaste, jak widzimy u muchy. A więc jak będziemy patrzeć na plecy takiego pluskwiaka, to będziemy widzieć zróżnicowane skrzydła. A ponieważ między tymi skrzydłami jest jeszcze trójkątna taka tarczka i ma dodatkowo różne wzorki, to bardzo często jak na niego patrzymy, widzimy w zarysie literę X. I to już jest taka pierwsza cecha, po której można przypuszczać, że jest to pluskwiak różnoskrzydły. Pluskwiaki różnoskrzydłe mają wszystkie aparat kłująco-ssący. Cóż to oznacza? Oznacza to tyle, że muszą się odżywiać pokarmem płynnym, po pierwsze, a po drugie, że nas nie ugryzą, no bo nie mają szczęk ani żuwaczek, za to co po niektóre mogą nas ukłuć. I trzecia cecha, o której powiem, to jest obecność specyficznych gruczołów na odwłoku, które wydzielają substancje, które są dla nas cuchnące i bardzo niesmaczne. I przekonał się o tym w zasadzie każdy, kto kiedykolwiek nawet przypadkowo rozgniótł takiego pluskwiaka, albo jadąc na rowerze i łapiąc rozdziawioną paszczą powietrze połknął, no to są wrażenia nie do zapomnienia przez całe życie. Wróćmy jednak do naszego konkretnego gatunku, czyli do kowala bezskrzydłego. Jest on bardzo charakterystycznie ubarwiony, nie jest to problem, żeby go rozpoznać, tak? Bardzo kontrastowo czerwono-czarne kolory. Na półpokrywach ma charakterystyczne czarne dwie plamy, a rysunek tworzy taką jakby odwróconą klepsydrę, a jeżeli go odwrócimy, to w ogóle przypomina głowę jakiegoś potwora albo nie wiem, Dartha Vadera. Jest to ubarwienie ochronne, którym on mówi wyraźnie, że zobacz, ja się ciebie nie boję, nie kryję się przed tobą. Jeżeli mnie zjesz, za dobrze to się najczęściej dla ciebie nie skończy. Zresztą te dwie plamy Nieprzypadkowo kojarzą nam się z oczami, tak ma być. Wyobraźmy sobie, że gdzieś tam próbujemy w trawie na coś polować, nagle wyskakuje nam taka wielka głowa Dartha Vadera. No wiadomo, że zostawimy w spokoju kogoś takiego. Larwa wygląda nieco inaczej, bo wygląda w ten sposób. Odwłok ma cały czerwony, a nie czarny, z takim rzędem plamek. No, larwy również z niczym nie pomylimy, więc taki owad to jest nasz kowal bezskrzydły. Jesteśmy do niego przyzwyczajeni i czasami zapominamy o tym, jakie to jest tak naprawdę atrakcyjne ubarwienie. Nie jest to żadny szary schowany gdzieś żuczek. Powiedziałem, że te czarne plamy są na półpokrywach, a facet nazywa się kowal bezskrzydły. Więc dlaczego on się nazywa bezskrzydły, skoro skrzydła ma? Ano dlatego, że ze skrzydeł zostały mu właśnie tylko owe półpokrywy. Tutaj już nie znajdziemy na końcu błoniastych skrzydeł przypominających muchę, a pod spodem powinna być jeszcze druga para skrzydeł. Po niej nie zostało już nic, tylko jakieś tam szczątkowe organy. A więc dlatego jest to kowal bezskrzydły. W Polsce w zasadzie tylko takie możemy spotkać i absolutnie one nie latają. Ale taka ciekawostka, kowal bezskrzydły tworzy również formy tak zwane długoskrzydłe, w których tutaj będą te błoniaste skrzydła. Warunkiem powstania takiej długoskrzydłej formy jest odpowiednia temperatura i odpowiednia długość dnia w momencie, kiedy larwa przeistacza się w postać dorosłą. W naszych warunkach to by musiała być mniej więcej połowa czerwca do końca czerwca. Ale w Polsce larwy w zasadzie prawie wszystkie przeistaczają się w postacie dorosłe w sierpniu albo we wrześniu. W związku z tym tak naprawdę najczęściej widzimy takie formy. Zresztą te długoskrzydłe też nie latają, chociaż gdzieś się pojawiały jakieś doniesienia, że sporadycznie może się to zdarzyć. Na pewno wiele osób nieraz się zastanawiało, czy skoro występują masowo na drzewach, czy tym drzewom nie szkodzą, czy w jakiś sposób na nich nie żerują. Otóż nie, są niegroźne, dlatego że z zasady żywią się właśnie takimi owocami, nasionami. I mamy trzy grupy roślin, których nasionami się odżywiają. To są lipy, robinia akacjowa i rośliny malwowate, czyli malwy, ślazy, pierwoślazy. To jest zasadniczo grupa ich żywicielska. Teraz jak popatrzymy sobie na taki właśnie owoc lipy, to on jest ekstremalnie suchy i to jest pokarm w ogóle nie półpłynny. Ja powiedziałem, że pluskwiak musi się żywić pokarmem półpłynnym. Jak on się do tego zabiera? Wbija kłujkę do środka i zaczyna bardzo szybko nią pocierać we wnętrzu, doprowadza do maceracji, do rozdarcia tkanek, a następnie spłukuje je śliną i zasysa. I w taki sposób się odżywiają. One są wbrew pozorom dosyć plastyczne jak na fitofagi, czyli organizmy odżywiające się konkretnymi roślinami. Możemy zauważyć czasami, że żywią się innym bezkręgowcem, nawet własnego gatunku. Nie powinno nas to dziwić, ale zasadniczo to jest podstawowy pokarm tych pluskwiaków. Dosyć charakterystycznym przejawem obecności tego gatunku w środowisku są tak zwane agregacje, czyli skupiska tych organizmów, które często obserwujemy na przykład na drzewach. No i teraz jest pytanie, dlaczego one tworzą takie zgrupowania? Nie jest wcale taka prosta i jednoznaczna ta odpowiedź.
O tej porze przyczyną jest temperatura. Występują w miejscach, które są ciepłe, a poza tym, kiedy zbiją się w dużą grupę, są w stanie wytworzyć o wiele wyższą temperaturę, niż by wynikało to z takich warunków otoczenia, które obserwujemy. Także to jest jedno wytłumaczenie, ale życie w stadzie w ogóle przynosi o wiele więcej różnych korzyści, tak? Dlatego, że jest dużo oczu, które wypatruje potencjalnego drapieżnika. Jak już drapieżnik zaatakuje, to jeden osobnik wydziela substancje, które ostrzegają inne, można się szybko rozbiec. Tak więc takich różnych uwarunkowań jest bardzo dużo. Podam taką ciekawostkę. Na przykład ptaki szybciej uczą się unikać tych organizmów, kiedy żerują właśnie na takiej agregacji, bo jest bardzo wyraźny kolor, który jest skojarzony z nieprzyjemnym smakiem. No bo oczywiście to, że on jest kolorowy i że jego nie należy jeść, to ptak dowie się dopiero wtedy, kiedy go zje. I kiedy poluje na pojedyncze, to znacznie dłużej zajmuje mu nauczenie się, że należy ich unikać, niż kiedy siada przy takiej właśnie agregacji. Ponieważ jest go dużo, jest łatwo dostępny, bardzo dobrze się hoduje, to stał się takim królikiem doświadczalnym naukowców i bardzo wiele prac. Powstało kilkaset prac poświęconych tylko i wyłącznie konkretnie temu pluskwiakowi. Znamy jego skład chemiczny, fizjologię, genetykę, ekologię. Tak więc wiemy o nim bardzo dużo konkretnych danych. I taka ciekawostka z przełomu XIX i XX wieku. Na pewno Państwo słyszeli przynajmniej o chromosomach płci i wiedzą, że kobiety mają dwa chromosomy X, a mężczyźni X i Y. Otóż pierwszy raz w historii chromosom X został opisany właśnie u kowala bezskrzydłego, kiedy niemiecki entomolog Hermann Henking oglądał sobie chromosomy z komórek rozrodczych właśnie tego owada pod mikroskopem. One były barwione. Zauważył, że jest jakieś ciało, które barwi się tak jak chromosom, ale zachowuje się nietypowo. I on nie wiedział, czy to jest chromosom, czy nie. Nazwał go jakimś nieokreślonym czynnikiem X. I ta nazwa X została już po wsze czasy, a więc chromosom X nie wygląda jak X, on został kiedyś tam nazwany jako nie wiadomo co, w tej chwili wiemy, ale nazwa została do dzisiaj. I to jest wszystko, co już dzisiaj chciałbym na jego temat powiedzieć. Myślę, że bez trudu możecie znaleźć go w swoim otoczeniu i mu się przyjrzeć w naturze. A pluskwiaki różnoskrzydłe są w ogóle tak fajną i ciekawą grupą, że mam nadzieję, że jeszcze niejednokrotnie do nich wrócimy przy innych okazjach. To go. Trzymać go jeszcze sobie? Trzymać, nie?
Można. Krok do tyłu.
Dobra.
Jeszcze.
No to lecimy z koksem.
Kroczek do tyłu.
Jednak.
O.
Ustalałem pozycję miednicy, tak. Okej. Mam nadzieję, że to nie wywalisz mnie, że za długo gadam. Teraz dalej o wyglądzie. <laughs> Ty, może chodźmy dwa kroki.
Do przodu albo do tyłu.
No, całkiem za nie?
Tak.
Dobra, okej. Dobra, mogę od warunkiem, tak?
Warunkiem.
I każdy, kto nawet niechcący Na sam koniec.
Nie, spokojnie.
<clears throat> Dobra, od kiedy powiedzieć?
I...
Tak, tylko czekaj, musimy wydobyć. Słuchaj, jest gitara, zobacz, co ja sobie zrobiłem. <laughs> Ale co ja chcę powiedzieć? Okej. Teraz sobie gościa już odłożę i wezmę z powrotem tego, jakby trzeba.
Oj, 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 oj. Tutaj może go wezmę tu.
Ale co? Ale rysunek ładny, co?
Wspaniały.
O, wszystko moje własne. I wtedy się często zastanawiamy, czy... Nie, wywal to. Kurde, co ja porąbałem? A po żywieniu nie chciałem. No dobra, musimy to jeszcze raz nagrać, bo zobacz, pomoc naukowa się pojawiła. I mamy trzy gatunki. Okay. I mamy trzy grupy roślin, którymi się odżywiają. To są lipy, robinia akacowa, akacje, liczne stada, które możemy obserwować. To żadne stada. Także to jest jedno wytłumaczenie, ale życie w stadzie w ogóle jest... <laughs> Jeszcze raz, otóż pierwsze... <laughs> Bez pomyłek. Szokujące. I to już wszystko, co chciałem powiedzieć. Jeszcze raz, bo się tu syplenie. <laughs> Dobre. No. Daliśmy radę całkiem szybko, słuchaj. Jak na nas, jak na mnie. <laughs>